Wrzutki, wrzutki wiatrakowe. Przepraszam, bo różni ludzie już mi to na forum wypisują pod moimi filmikami. O, wiatraki już, kolobbiści żydowscy. Proszę Państwa, ja powiem tak. To, co się stało, losy tej wrzutki przy ustawie wiatrakowej, tak zwanej, bo to była ustawa o cenach energii, gdzie zrobiono chamską wrzutkę w stylu PiSu, pokazują, jak demokracja się broni i jak inne jest jakościowo to, co jest teraz robione z PiSem. Proszę Państwa, natychmiast zauważono wrzutkę, zauważono to, że ustawa jest o czymś innym, że to jest fatalne działanie. Już nie chodzi o skutki, chociaż to też tylko legislacyjnie. Powstała uczciwa dyskusja i wycofamy się z tego. A teraz spójrzcie, jak robiono za czasów PiSu. Wrzutka, czyli ustawa o dupie Maryny, a w niej nowelizujemy kodeks karny. Przyjęta w nocy. Boch, boch, boch. Jedno głosowanie, pierwsze, które jest drugim, trzecim, zero dyskusji, bo przecież Terlecki czy Witek odetnie wam mikrofon. My, ludzie, jesteśmy i mądrzy, i głupi. Ja sam często robię rzeczy bardzo głupie, czy mówię rzeczy głupie, ale od tego jest parlament. Par- parlamentu, miejsce rozmowy, miejsce porozumiewania z greckiego i z łacińskiego, żebyśmy dyskutując, oceniając, rozmawiając, wyważyli rację i głupoty usunęli. Zapisu nie było parlamentu. On się stał fikcją, on stał się narzędziem władzy wykonawczej. Spójrzcie na Polaków w milionach oglądających na YouTubie wystąpienia parlamentarne. To też świadczy o dojrzewaniu nas jako społeczności do aktywnego udziału w polityce, takiej greckiej agory. To jest piękne. Tak. Jeden ze słuchających mi zauważył, panie Maćku, tak, to jest jakościowa zmiana. Powstała rzeczywista klasa średnia, takie zaangażowane mieszczaństwo obywatelskie, które słucha, interesuje się, bierze aktywny udział. I to jest dla nas nadzieja, że nie wrócą PiSy, Konfederacji, różnego rodzaju dupni populiści, którzy tu obiecają pięćset złotych, tam obiecają zniesienie zusu czy inne ówno. Tak, staliśmy się bardziej aktywni, bardziej rozdyskutowani, to widać. Parlament stał się znów parlamentem, miejscem rozmowy i korygu, i dyskutowania. Tak, głupie propozycje się pojawią, ale będzie można je przedyskutować, a nie tak jak te gnojki z PiSu. Te czasy, mam nadzieję, na szczęście minęły i nawet ten problem wiatrakowy pokazuje siłę demokracji. Przez rozmowę, otwartą dyskusję. Tak, można było skrytykować. Tutaj akurat Hołownia na szczęście nie to robi, to, to, to zdaje się trzecia droga tego nieszczęsnego, że wrzutki są niedopuszczalne. Jeżeli ma być ustawa o cenach energii, to ma być o cenach energii, nie o wiatrakach. Ale przecież można się z tego wycofać przez dyskusję i rozmowę. I niczego nie zatajać. Co więcej, tu nie zatajono nawet, że zrobiono źle i głupio. A wyobraźcie sobie PiS w takiej roli, no przecież kurwa nie do wyobrażenia. A więc pan moim panem jest ramen, proszę państwa.